A, ratunku!
Co stało?
Ktoś ukradł nasze ozdoby halloweenowe. Gdzie są moje wszystkie roboty?
Wikuś, uspokój się. Wczoraj wieczorem wszystko pochowałem.
Co? Dlaczego?
No, Halloween już się skończył. Swoją drogą twoje ozdoby zajmują pół garażu.
A szkoda, było tak fajnie kolorowo.
Kolorowo, raczej mrocznie.
No, w przyszłym roku zamiast przebierać się za mroczne postacie, wybierzmy coś wesołego i kolorowego.
No, może jakieś postaci z filmów lub bajek.
Super pomysł, ale po co czekać?
Kochanie, co ty robisz? To nowy scenariusz na nasz kanał Starsi Sarki.
Oj, tam napiszecie nowy.
Znowu długo nic nie będzie na ich kanale.
Okej, wypisałam tu różne postacie z filmów, bajek i seriali. Każdy z nas wylosuje jedną postać i będzie musiał nią być przez cały dzień.
Ale fajnie, chciałbym zostać Supermanem.
Ale zaraz, zaraz, ja dzisiaj mam wizytę u okulisty.
A ja muszę zrobić zdjęcie do paszportu.
Ojejku, nie bądźcie tacy sztywni i spędźmy wesoło razem dzień.
No nie wiem, co niby z tego będziemy mieć.
Kto najlepiej wcieli się w swoją rolę, zostanie szefem domu i będzie rozkazywać wszystkim przez cały tydzień.
Dla mnie to nic nowego, ja tu zawsze rządzę.
No jeśli chcesz, żeby tak zostało, to lepiej się postaraj.
Będę mógł rządzić żonką? Dobra, wchodzę w to. Mam nadzieję, że wylosuję świętego Mikołaja i będę mógł ścinać pierniki.
A ja chciałabym być księżniczką.
Ale super!
Kogo masz?
Jestem Torem, a ty?
Zaraz, co?
Kogo masz?
Jestem Batmanem.
Ale fajnie sobie wybrałaś. Nie no, to jakieś jaja. Jestem Wednesday.
<laughs> Ty to zawsze masz pecha.
Kogo masz?
Wylosowałam Shreka.
Możemy się zamienić, Shrek mi bardziej pasuje.
Nie ma mowy. A teraz każdy ma 15 minut, żeby przebrać się za swoją postać.
Chwila, moment, skąd ja niby mam wziąć ciuchy Wednesday?
Musicie improwizować z tego, co mamy w domu.
Lecę na strych pomotek. Ale fajny.
Okej, pamiętam, że Wiktor tutaj gdzieś miał maskę Batmana. O, jest!
Gdzie jest ta piżama? Są aż dwa. Biorę tego.
Hej tato, co robisz?
No jak to co, grzebie w odpływie z wanny.
Ale po co?
Ach. Dziewczyny po kąpieli zawsze gubią dużo włosów. Muszę sobie jakoś upleść warkoczyki Wednesday.
O fuj. Dobrze, że Sara lubi cosplaya.
Uwielbiam chodzić w skórzanym płaszczu taty.
O, żonka, widzę, że wreszcie nauczyłaś się malować.
Bardzo śmieszny mężuś. Wikuś, a czemu ty masz perukę?
Przecież Thor ma długie włosy.
<laughs> Ale chyba nie takie.
O, Wiktor, jaki masz fajny młotek, mogę?
Nie jesteś godna.
Sara, czy ty masz na sobie mój płaszcz?
No nie miałam czarnej peleryny, ale on chyba pasuje, nie?
Tylko mi go nie poplam, mam go od liceum.
Oj, tam i tak już się w nim nie dopniesz. No dobra.
Zaczynamy. Co jest? Czy tata znowu zapomniał zapłacić za prąd? Co tam się dzieje? Wiktor, przestań.
Jejku, ale mnie wystraszyłaś. Żartuję, w ogóle się nie wystraszyłem, bo jestem Thor i niczego się nie boję.
Nie wiem, jak działa ten twój młotek, ale przestań. Bo zepsujesz mi kompa.
To nie młotek, tylko Mjolnir. I mogę nim robić co chcę.
Jak nie
Dobra, muszę trochę zmienić głos. Jak nie przestaniesz, to go ci zabiorę.
Tak, to spróbuj.
Co jest? Co się dzieje? Przylepiłeś go do tego łóżka, czy co?
Tylko ktoś o czystym sercu może go podnieść.
Ty tak serio?
Mężuś, wiesz, że Wednesday nie gra w gry komputerowe, nawet nie ma konsoli.
Tak? A Shrek na pewno nie ma mężusia.
Dobra, Wednesday, zamiast grać, może byś zrobił dzieciom śniadanie.
Dlaczego ja? Ty im zrób jakieś larwy albo coś innego szrekowego.
Nie mam czasu, muszę sobie przygotować kąpiel błotną.
Że co? Kąpiel błotną?
No tak, Shrek przecież uwielbia kąpiel w błocie.
Dobra, niech ci będzie.
Jejku, co ty robisz z tą siekierą? Chyba nie chcesz się pozbyć biednego ogra.
No przecież muszę jakoś dzieciom pokroić kanapki.
Jesteś pewien, że siekiera to odpowiednie narzędzie?
Masz rację. Użyję tego.
Cześć Wednesday, co tam?
Co ty wyprawiasz?
I'm Batman.
Robiłam sobie drzemkę.
Wisząc do góry nogami?
Batman zawsze tak drzemie.
Co tam w ogóle chcesz?
Dobra, słuchaj, przyniosłem ci kanapki.
Dzięki, nie jestem głodny.
Jak to, nie skusisz się na pyszne kanapeczki?
Batman musi dbać o formę. Walczy z przestępcami. W dodatku muszę dbać o mój sześciopak.
Ja mam lepszy sześciopak. W końcu jestem bogiem piorunów.
Zaczynasz mi działać na nerwy. Muszę się ciebie pozbyć.
Z Thorem nie ma szans.
Zobaczymy.
Zobaczymy? Właśnie, zapomniałem, że mam okulistę.
Zapomniałeś?
Znaczy, zapomniałam.
Wednesday, a gdzie ty się tak śpieszysz?
Shrek? Dlaczego zmywasz sobie twarz?
No przecież zaraz mam zdjęcie do paszportu, muszę wyglądać jak człowiek.
Nie ma mowy. Skoro ja muszę jechać do okulisty jako Wednesday, to ty jedziesz na zdjęcie jako Shrek.
No chyba nie mówisz poważnie.
Wednesday zawsze jest poważna. Chodź, to cię podwiozę.
Następny proszę.
Dzień dobry.
Hola, hola, pani się wpycha. Teraz miał wyjść pan Andrzej.
Ale to ja.
Zaraz, jak się pani nazywa?
Wednesday. Znaczy Andrzej, tylko dzisiaj jestem Wednesday. Ale Andrzej.
Jak pan nie wie, jak pan się nazywa, to pan pójdzie do pokoju obok do psychologa, a nie do okulisty.
<laughs> Nie, nie, to małe nieporozumienie. Ja wiem, jak się nazywam. Nazywam się Andrzej. Tylko proszę tego nie mówić dzisiaj mojej rodzinie.
Trochę ekscentrycznie pan się zachowuje, ale dobrze, niech pan siada. No dobrze, sprawdzimy sobie pana wzrok. Proszę przeczytać, co tu jest napisane.
To nasza nowa świąteczna gazetka.
Jejku, z pana wzrokiem jest naprawdę źle. To jest napisane Zaczarowany świat Sary, a nie nasza nowa świąteczna gazetka.
Nie, nie, znowu się nie zrozumieliśmy.
No dobrze, spróbujmy dalej. O, tutaj, co tu jest napisane?
Wróżka z włóczki. Tu Sara pokazuje, jak ją zrobić.
Bardzo dobrze. A tutaj?
Kolorowy keks. Przepis na ciasto bardzo mi smakowało.
No brawo! A tu?
Kraina dawnych zabawek. A pani w ogóle wie, że ja jestem jakby z tej gazetki? Wyskoczyłem z niej.
Wie pan, z pana wzrokiem nieźle, ale radziłabym wizytę u psychologa.
2999? 3000. Oh. No dobra, teraz chyba mam dziesięciopak.
Hej.
O, już wróciliście?
Aha, i mam dla ciebie naszą nową gazetkę.
Dzięki. A jak tam u okulisty?
Powiedział, że z oczami wszystko w porządku, ale dał skierowanie do psychologa.
A ty, Shrek, jak u fotografa?
Mam już nowy paszport, ale wątpię, żeby wypuścili mnie na nim z kraju.
Pokaż.
No rzeczywiście może być problem.
Przynajmniej wakacje wyjdą nas taniej.
No dobra, zapadł już zmrok. Jestem gotowa walczyć ze złem.
Czyli mamy koniec challenge'u.
To napiszcie w komentarzach, kto według was najlepiej wczuł się w rolę i zostawcie łapki w górę.
Na niebie już znak Batmana. Wzywają mnie. Trzymajcie się, pa!
Skąd ona bierze pomysły na te wszystkie szalone challenge?
<laughs> Nie mam pojęcia, ale na pewno sporo fajnych pomysłów na ciekawe challenge znajdziecie w naszej najnowszej książce. O, i dla ciebie, mężuś, mam super challenge. Wyrzuć śmieci.
To ja już wolę zostać Wednesday do jutra. Pa!
I'm Batman. I live in the shadows. Justice for Gotham.
A ty nie miałeś być torem?
Nie, wolę być psem, który jeździ koleją.
No dobra.
Bo zepsułeś mi kompa.